Siemano ludziska, tutaj Greko, Grekolinio, Żulinio. Jak zapewne chyba widzieliście, było intro na początku. A teraz wracamy sobie do dalszej rozgrywki, czyli do kopania. Jak widzicie, jestem już na wersji jeden dwadzieścia jeden kropka osiem. Dalej będę dzisiaj kopał nasz magazyn. Potem sobie zaczniemy kopać naszą kopalnię w poszukiwaniu surowców. No. Pewnie dzisiaj już widzieliście nowy przegląd Tizmiego albo Stasia Jurajskiego. To, co dodali dzisiaj normalnie w przeglądzie, raczej w tym snapshocie najnowszym, to jest normalnie obłęd. Normalnie obłęd. Blade. Już chyba na przyszłość będę sobie tutaj szykował miejsce dla golema miedzianego. Blade. Jak sobie tutaj zrobię skrzynki, to normalnie co ja będę przychodził z, z jaskini, będę wrzucał wszystko normalnie do skrzynki, żeby golem nie sortował. Oczywiście, jeżeli będę miał tego golema w przyszłości. No. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Oczywiście wczorajsze pomysły, na które wpadłem, to z live'ika pogadankowego, dałem na Reddita. Bo na pewno, na pewno poczęki tam patrzą Reddita i te inne społecznościowe rzeczy. Czyli no. Czyli, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa. Myślę, że na tyle, na, na taką długość będzie git nasz magazyn. Kopiemy go dalej. No i wiecie, dużo nas tutaj czeka nowości, na których pewnie już nie, wiele ludzi gra. Blade. Ale ten Minecraft się rozwija mocno.
Mam nadzieję, że ten odcinek będzie miał tak samo duże wyświetlenia jak pozost-, jak poprzedni. Oczywiście będzie ten odcinek w najnowszej, w, w najlepszej jakości. A kopiemy sobie. Spokojnie. Zapewne leci muzyczka. Zapewne też słyszycie osadników w pobliżu albo pillagerów. Też byłem zaniepokojony dźwiękami. Nie wiem, czy wrócić do robienia live'ów telefonem. Jak myślicie? Żeby live'ować tele-, y, telefonem laptopa <laughs> X D. Trochę nieopłacalne. Ale chociaż jedyne w taki sposób byłby bardzo płynny live. I bez lagów oczywiście rozgrywka. Kurczę blade, nie, nie mam jak tu postawić sobie telefonu, bo mój statyw na telefon jest zbyt duży. Kurczę, dobra. Ale chyba na razie zostanę przy filmikach. Dajcie znać w komentarzach, o co o tym myślicie. Mam. Dobra, mam tu jeszcze deski. Piki. Dwa. Trzeba zacząć kopać ludziska. O, już mamy pierwsze żelazo nawet. Znając życie, robiąc kopalnię, zapewne trafię na dużo, dużą skupiskę, dużo skupisk miedzi. Jak zapewne teraz wiecie, ja tu skończyłem już? Raz, dwa, trzy. Tak, skończyłem, X D. <laughs> Bo to jeszcze żelazo wydobyję. Jak zapewne wiecie, spawn nie będzie miał ciągle aktywowanego chunka. A zaraz pójdę po więcej drewna, ale na razie cały kobel zostawię tutaj.
No. Węgiel sobie wydobędę też. Tak będę to wszystko zmieniał, cały wystrój magazynu. No nie myślałem też, żeby dodać sobie jakiegoś moda na minimapę, na waypointy, żeby się nigdy nie zgubić. Będę gdzieś daleko podróżował. Tutaj to. Węgiel też chyba tutaj. To wezmę, to wezmę. Mam piec? Chyba mam. Dobra. Przepalę od razu żelazo. Kierkę mam. Będę sobie pościnać teraz trochę drewna. Jak widzicie, tu już mamy miedź. Gdzie te osadniki łażą? Tutaj łazi jeden osadnik. Dobra. Idę po to drewno. To wleciało, kurczę blade. To wleciało. O, dzięki Bartek Edit za subika. Wielkie dzięki. Tak już było. I spam czy co? Kurczę blade. A tu sobie zbieram to drewno. Będziemy go potrzebować bardzo dużo na nasze skrzynki i inne surowce.
Dałoby się też trochę e, przeszkołać teren wokół naszej jaskini pod dom. Ale to chyba w następnym odcinku. Na razie zajmujemy się naszą piwnicą, kopalnią. I myślę, że chyba tyle wystarczy. Też troszkę tutaj niszczę i poniszczę. Jak się nocka zbliża. O i mamy już sadzonki. Czas do czas powrócić do naszej jaskini. Jesteśmy na miejscu. Nic to nam nie wbije już. No to sobie przerobię troszkę tutaj drewna na deski. Przerobię to na skrzynki. Że tak będzie git. Na razie dwie skrzynki nam wystarczą. Mam nadzieję, że Copper Golem w przyszłości będzie ogarniał, że to tak stoi. <laughs> Więc ludziska, troszkę łóżko w inne miejsce teraz. Dobra. Tam nasze żelazo. Dobra. Panie mamy, mamy. Sadzonki, sadzonki schowam do tej skrzynki z drewna. Chociaż drewno zostawię. Tak zostawię. I będzie chyba git. Mamy już tylko jako pomieszczenie gotowe. O kurczę, dobra, muszę zrobić drabinki. Muszę zrobić drabinki. Teraz też sobie mieczyk zrobię. No.
To będzie dużo roboty. Nie wiem, na który poziom się wkopać, ale spróbuję się wkopać dzisiaj na jakiś osiemnasty poziom. No. Więc się zobaczę. Się zobaczę. Zobaczę, ludziska. O, widzę kolejny subik od Arkadiusza Krefta teraz widzę. Więc tutaj będzie nasze wejście do naszej kopalni. Będę kopał jak głupi, czyli pod siebie. Włączę sobie F trzy, żeby widzieć, na jakim poziomie jestem. Na szesna-, na sześćdziesiątym. Dobra. Za jakiś czas będę patrzył F trzy. Raz. Dobra, to dokąd ja się dokopię dzisiaj? O kurczę blade. Ludziska, nie wiem, dokąd się dzisiaj dokopię, ale wygląda to, że na ten odcinek będę musiał już kończyć. Widzę, że subik jeszcze od Indigo wpadł. O, kolejny subik. Tak? Fifi tym razem, dobra. Więc dobra, ludziska, więc trzymajcie się. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Oczywiście nie zapominając o walnięciu potężnego dzwona klikaj. Więc na razie.